Cześć wszystkim, dzisiaj jesteśmy w Pokrzywnicy pod takim mostkiem drogowym. Zarzuciłem teraz magnes sobie i go ściągam do siebie. Ale tu w ogóle nic nie wychodzi. Wyłowiłem tylko jedną sprężynkę, klucz i coś tam jeszcze. A klamrę od paska. Ania też jest dzisiaj ze mną przy mnie. Niby jakieś przyłapania są, ale nie możemy nic wyciągnąć. Więc widać, że czysta woda tutaj jest. Trochę szkoda, że nie ma złomu, ale dobrze, że nie jest zanieczyszczony aż tak. Trochę śmieci widać przy brzegu, ale tragedii nie ma. Więc więcej kamieni. O, mam kapselka na magnesie. I nic więcej. Magnes. Kapsel. Takie małe coś. Więc szału tutaj nie ma. Zarzucę jeszcze raz. Będziemy się zwijać. Masz coś, Ania?
No mam. Ja czuję, że ja mam.
Ja też czuję przyłapania, tu nic nie ma.
Ledwo to ciągnę.
Patrz, jaka Ania skupiona.
A ja patyk ciągnę.
Dawaj. No ja, normalne, bo to jest od gromu.
O matko. A ja myślałam, że ja coś mam.
Nie.
Aj.
Musisz inaczej rzucać, bo będzie zaraz, zaraz cała mokra.
Szkoda, że my patyków nie łowimy.
Nie przyjmują na skupie złomu. Nie wiem, czy to gałąź? Gałąź tam jest. Byliśmy też w Wyszkowie pod mostem kolejowym, ale nie ma dojścia, bo woda jeszcze stoi. I sobie tutaj przyjechaliśmy. Tak zbytnio czasu nie mamy. A nie wiedzieliśmy, gdzie mamy jechać. A to było najbliżej. Pani kolejny rzut do wody i kolejna gałąź będzie. No, mówiłem, że będzie kolejny.
No zrobimy dzisiaj ognisko. Dawaj na rozpałkę.
Nie. Nie ma dobrej podpałki do mokrego drzewa. Pod mostkiem też tam nic nie ma. Tylko kamienie.
<clears throat> Pułtusk i okolice to jest ubogi złom. O, przyłapanie? Nie. Kolejny rzut do wody. Trochę dalej rzuciłem.
Nie wiem, czy to po złości mi robisz?
Nie, no tak jakoś wyszło. No to sobie ustań tam dalej sobie. To nie, to nie twoja lina jest.
No szybko bierz.
No poczekaj, muszę magnes wziąć.
Nie poczekaj, tylko się schyl.
Ale poplątaliśmy się.
Nie poplątaliśmy, tylko nie weźmiesz do góry.
Nie. I nic. Znowu nie ma na magnesie.
O kurwa!
Ania, nie wchodź tam! Wyjdź!
Kazałeś mi iść, dawaj!
Kurwa, nie wchodź tam.
Kurwa, ja chcę do domu.
Ja pier...